Kolejnym powodem, dla którego zdradzamy, jest brak emocjonalnej intymności. Jest to moment, w którym tracimy więź i połączenie z drugą osobą. Jest to moment, w którym czujemy, że przestaliśmy być sobie bliscy, w którym czujemy, że nie otrzymujemy uwagi od drugiej strony, w którym czujemy, że brakuje nam tego uczucia, które może kiedyś sprawiło, że stworzyliśmy razem związek bądź też jakąkolwiek relację. I to według mnie w dużej mierze częściej dotyczy kobiet, ten powód, natomiast nie oznacza to, że nie dotyczy również mężczyzn, bo nawet jeżeli mężczyźni mogą w pewien sposób wypierać ten fakt, to myślę, że każdy z nich z uwagi na fakt, że ma w sobie troszkę damskiej energii, również potrzebuje emocjonalnego połączenia z kobietą. Nie jestem w stanie mówić za wszystkich mężczyzn, ponieważ zdaję sobie sprawę z tego, że jedni mogą być bardziej emocjonalni, bardziej wrażliwi i uczuciowi, natomiast drudzy mogą być mniej, nie tylko ze względu na to, że te emocje zostały w nich wyparte, bądź też stracili z nimi kontakt, ale z uwagi na to, że po prostu ich umysł i cała psychologia może inaczej funkcjonować. I w okresie na przykład, gdy dojrzewali, mogli się inaczej ukształtować, więc nie każdy z nich będzie miał taką potrzebę w większym lub mniejszym stopniu. Tak sa- ta sama sytuacja może dotyczyć kobiet, więc zwykle połączenie emocjonalne i budowanie intymności jest indywidualną sprawą. Tak samo jak poczucie bycie, bycia kochanym, bycia zauważanym przez partnera, dla każdego z nas może oznaczać co innego. W inny sposób możemy czuć się kochani, gdy ktoś to dla nas zrobi, i w inny sposób możemy tego potrzebować, więc czasami może być tak, że tracimy z partnerem wspólne obszary. Na przykład kiedyś wspólnie spędzaliśmy czas na przykład co tydzień w określonym miejscu, mieliśmy jakiś swój rytuał, który nas zbliżał do siebie i teraz już tego nie robimy. Kiedyś częściej rozmawialiśmy o swoich uczuciach i emocjach i teraz już tego nie robimy. Kiedyś częściej chodziliśmy na spacery, teraz już tego nie robimy. I przypomina mi się ta sytuacja z życia, w której ostatnio rozmawiałem z osobą mi bliską i powiedziała, że nie czuje już więzi ze swoją żoną. Nie czuje tej chemii i miłości, która była między nimi. I to, co odpaliło mi się w głowie, to proste pytanie pod tytułem: przypomnij sobie moment, w którym czułeś tą więź. I teraz porównaj, co robiliście wspólnie, a co teraz nie robicie. Bo często ludziom się wydaje, że związek jest czymś, co się przytrafia. Że związek psuje się po prostu tak o.
Tak, o, mija czas, jest rutyna, wszystko jest standardowe, tak jak w zasadzie być powinno, że jest to całkiem normalne, że w małżeństwach jest rutyna, że później robi się nudno i tak dalej. Natomiast ludzie nie dostrzegają tego, w jaki sposób oni sami to tworzą. I teraz zadałem mu pytanie pod tytułem, czy jeżeli robilibyście to, co wcześniej robiliście razem, czy jest szansa, że coś zmieniłoby się między wami, że czulibyście się tak samo, że czułbyś z powrotem tą miłość, czy też uczucie połączenia z drugą osobą? Kiedy pomyślał chwilę, odpowiedział, myślę, że tak. I to otworzyło mu oczy. Nie wiem, jak w tej chwili wygląda ta sytuacja, ale mam nadzieję, że się polepszyła. I kiedy tak się dzieje u ciebie, to zastanów się, co doprowadziło do tego, że kiedyś z partnerem lub z partnerką czuliście to połączenie i w jaki sposób je budowaliście. Bo to, co też często ludzie robią, to przestają budować intymność między sobą. Na początku związku dbali o siebie, szanowali, doceniali się nawzajem, uwodzili się nawzajem, rozpalali się nawzajem i robili masę, masę innych rzeczy, natomiast czasem przestali to robić, stali się leniwi, ponieważ założyli, że partner jest już ich, że już go zdobyli i już mogą spocząć na laurach. Kobiety na przykład wtedy mogą przestać dbać o swoje ciało, w zasadzie mężczyźni też, mogą siedzieć przed telewizorem, pić piwo i generalnie nic nie robić. I bardzo często właśnie takie zachowania są tego powodem, iż brakuje nam tej emocjonalnej więzi z partnerem, ponieważ czujemy, że zostaliśmy w pewien sposób odsunięci w kąt. Czujemy, że osoba, która jest blisko nas, nie jest już nam tak bliska. I wtedy następuje zdrada, ponieważ znów chcemy poczuć to uczucie więzi i bliskiego kontaktu z drugą osobą. Znów chcemy spojrzeć komuś głęboko w oczy i poczuć się kimś wyjątkowym, poczuć się, że tak wiele nas łączy z drugą osobą. I jeżeli tego nie mamy, to szukamy tego gdzie indziej. Więc jeżeli jesteś w związku i słuchasz tego, to zastanów się, czy ta sytuacja nie dotyczy ciebie. Jeżeli tak, to przemyśl, co robiłeś kiedyś z partnerem, by utrzymywać tę więź. Rozbij to na czynniki pierwsze. Co dokładnie żeście wtedy robili, a czego nie robicie teraz. I wróć do tego lub dodaj coś jeszcze, by móc budować więź z drugą osobą. Zacznijcie planować wspólnie cele. Zacznijcie robić rzeczy, które są wyzwaniem dla was obojga. Zacznijcie wspólnie uprawiać sport. Zacznijcie wspólnie realizować jakąś pasję. Zróbcie sobie dzień, raz na tydzień, na dwa, w którym idziecie wspólnie na randkę. Zróbcie sobie miesiąc Raz na miesiąc, raz na dwa, w zależności od tego, jak wygląda wasze życie. Wspólny wyjazd, gdziekolwiek indziej, w różne miejsce. To was odświeży, doda wam nowego powiewu i doświadczenia. A rozmawiajcie ze sobą o swoich uczuciach, emocjach, o tym, co jest dla was ważne w życiu. Dzielcie się poglądami, spostrzeżeniami i uczcie się od siebie nawzajem. Przeżywajcie razem różne doświadczenia, które będą was zbliżać, które będą was budować. A przede wszystkim również kochajcie sami siebie, bo miłość zaczyna się od ciebie. Jeżeli nie kochasz siebie, bardzo często nie kochasz też drugiej osoby. Więc jeżeli straciłeś to emocjonalne połączenie, to wiedz, że jesteś w stanie je odzyskać. Wymaga to trochę pracy i poświęcenia, a to już jest w twoich rękach, więc życzę ci powodzenia.